Teraz pokażę, jak upraszczać wyrażenia, które zawierają pierwiastki. Zobaczcie, tutaj mamy pierwiastek z 72, pierwiastek z 32 i pierwiastek z 8. No generalnie nie możemy nic z tym zrobić, jeżeli mamy w takiej postaci, ale możemy wyłączyć liczby przed znak pierwiastka. Co by tutaj można było zrobić? Ten pierwiastek z 72 to można rozpisać jako 36 razy 2, dodać. Jeżeli to mam 36 razy 2, będę znać pierwiastek z 36, nie znam pierwiastka z 2, to tutaj muszę tak zrobić, żeby mieć pierwiastek z 2. No to widzę od razu, że to będzie 16 razy 2 i dodać pierwiastek z 4 razy 2. Popatrzcie, 36 razy 2 jest 72, 16 razy 2 32 i 4 razy 2 jest 8. To się równa. Pierwiastek z 36 to jest 6 pierwiastków z 2. Z tego znam pierwiastek, z tego mi zostaje. Z tego znam, czyli będzie dodać 4, a pierwiastek z 2 zostaje. Dodać. Z tego znam, pierwiastek z 4 to 2, a pierwiastek z 2 zostaje. No i teraz już możemy dodać, bo mamy 6 pierwiastków z 2, dodać 4 pierwiastki z 2 i dodać 2 pierwiastki z 2. 6 dodać 4 mamy 10 i dodać 2, 12 pierwiastków z 2. Można sobie tak wyobrazić 6 jabłek, dodać 4 jabłka, dodać 2 jabłka, a zatem 12 jabłek, czyli w naszym przypadku 12 pierwiastków z 2. No i kolejny przykład. Troszkę może trudniejszy, a może nie, dlatego że tutaj mam dwa pierwiastki z 3. I to już mi sugeruje, że te liczby pozostałe muszę tak rozpisać, żeby mieć pierwiastek z 3. No to rozpisujemy. 2, co razy 3 da 75? No 25 razy 3 jest równe 75. Odjąć, to przepiszę. 2 pierwiastki z 3 i dodać. I znowu, co razy 3 nam da 300? Ja myślę, że wszyscy wiedzą, 100 razy 3. To się równa. Co teraz? 2 przepisujemy razy. Pierwiastek z 25 to znamy, to jest 5, a pierwiastek z 3 nam zostaje.
Odjąć. To całe przepiszemy, bo tu już nic nie zrobimy. Dodać. Pierwiastek ze 100 znamy i pierwiastek ze 100 to jest 10, a 3 zostaje pod pierwiastkiem, czyli pierwiastek z 3. To się równa. 2 razy 5, 10 pierwiastków z 3. Odjąć, przepisuję 2 pierwiastki z 3. Oj, pomyliłam się. 2 pierwiastki z 3 i dodać 10 pierwiastków z 3. No i teraz to liczymy. 10 odjąć 2 mamy 8 i dodać 10 to mamy 18 pierwiastków z 3 oczywiście. To tak przypominam tu jeszcze, że tak jakby 10 jabłek, odjąć 2 jabłka, dodać 10 jabłek, 18 jabłek, a w naszym przypadku 18 pierwiastków z 3. I ostatni przykład, taki z ułamkiem. Już sobie tutaj kreskę ułamkową narysujemy, żeby to jakoś wyglądało. I zaczynamy. 4 pierwiastki z 3. No tu już z tym nic nie umiem zrobić, to zostawię 4 pierwiastki z 3. To mi sugeruje, że znowu muszę mieć pierwiastki z 3, to dodać. Jak rozpisać 27, żeby było 3? No to 9 razy 3 jest 27. I podobnie z tym 12. Co razy 3 da 12? 4 razy 3. To się równa. I teraz znowu będziemy wyłączać już przed pierwiastek. 4 pierwiastki z 3 zostają. Dodać. Pierwiastek z 9 to jest 3, czyli będą 3 pierwiastki z 3, a na dole pierwiastek z 4 znamy, to jest 2 i 2 pierwiastki z 3. To się równa. 4 pierwiastki z 3 dodać 3 pierwiastki z 3, 7 pierwiastków z 3, a na dole mamy 2 pierwiastki z 3. Popatrzcie, te pierwiastki się fajnie skrócą, zostanie 7 drugich, czyli 3 całe i 1 druga.